Z tej strony Golden, a to jest kolejny odcinek z rzucającej klasy. I dzisiaj i trochę porobiłem. Zrobiłem sobie y, buty Terrarii, telefon komórkowy, zbroja Gladiatora też jest, jeszcze jest lepszą wersją zbroją dla Rogue'a. Zrobiłem wszystkie te tam przywoływaczki. Mam nową broń od, od Rowana. I no. Mam potki. I też zrobiłem tu takie coś jakby muzeum na te wszystkie moje zbroje. Na razie dokończoną mam tylko, skończoną mam tylko tą i tą. To się lodową i, i powietrzną. I będę jeszcze kończył tą zbroję dla gladiatora i sulfurową. Tylko muszą mi drzewa wyrosnąć. Nie wiem, czy nie jest tak głośno, chyba nie. Zobaczymy. Przyciszę trochę. Akurat blisko jest tundra, na której będziemy bili jelenie oko, więc no. Aha. Tak zapomniałem, że to jest jelenie oko. Zapomniałem, że to jest boss z Don't Starve'a. Spoko łatwy. Mam nadzieję, że równie jest to, co chciałem najbardziej. Chester. Tego uwielbiam używać. Hmm. Jelenie oko. Trofeum. Okej. Dobra. Teraz będzie... Niestety nie udało mi się znaleźć granitowego biomu, więc będziemy bili teraz Buried Championa. No. Mm, tak.
Tutaj będę musiał lecieć do, do dżungli, chociaż łódka powinna mi to przyspieszyć. Ale i tak zrobię tutaj pewnie cięcie. Mm, dobra, jestem. Muszę jeszcze postawić tę hard lanterna. Boże, ile tu się mobów spawni. W sumie się... Oj, też się pojawiła przywoływaczka. Ty, uda się. Okej. Szybko pójść się wyleczyć. Wychodzimy, bo ja zaraz zginę. Boże święty. I po nim jest Slime God. On, o Boże. Teraz Slime Godem mam masę różnych przygód. Niefajnych. No bo ta siekiera Lucy gada, okej. Dobra, teraz będzie Slime God. No to łatwo, szybko się dojdzie do niego. W sumie nie będę robił cięcia teraz. Chciałbym też powiedzieć, że mm, to, to już mówiłem o muszli. Znalazłem takie akcesorium, które daje to, że jest tym niżej jestem, tym większą mam obronę. I to będzie fajne na Wall of Fleshu, bo będę miał wtedy dużą obronę. Jeszcze zapomniałem też powiedzieć o yy, koronie yy, Feather Crown. Jak to przetłumaczyć? Koronie z piór? No tak. Tak. I to działa tak, że jak Steel Strike, to się po prostu spadają też czasami pióra, jak atakuje. I no. To jedziemy. Chociaż myślę, że jak mam broń hardmode'ową, to powinno pójść łatwiej.
O, czekaj, core. No nie. Udało się. Nie było aż tak tragicznie. Slime God. This tasty one the most threatening biological terrors ever created. If this creature were allowed to com combine every slime on the planet, it would become nearly unstoppable. Okej. Lore item. Uwielbiam ten efekt, że jak przychodzę tutaj, to nagle to zaczyna świecić. Okej, mamy do adrenaliny. Czy on daje coś na roga? Nie. To jest fajne. Co on tu ma? Teraz pytanie, czy starczy mi na całą zbroję? A nie, chyba nie starczy. Nie wiem, czy będzie starczyć nawet. Chyba mi nie starczy, będę musiał jeszcze pokopać. Mm. Dobra. Kelpika zostawię. Dobra, kto jest następny? Star Scooter. Wózek kosmiczny. Idziemy zniszczyć kosmiczny wózek. Na końcu będzie Wall of Flesh, nie?
Teraz w dół. Okej, to było łatwe. No i mam w końcu jakiś damage od mounta. Właśnie mounta, przyjaciela. Czas na ostatnią walkę. Ty szybko ja cisnę tych bossów. Też mnie trochę smuci jedno, czemu Calamity Mode nie wymyślił połączenia właśnie jakichś teleporterów. Bo, bo jakby już w normalnej Terrarii, najnowszej, można połączyć telefon komórkowy, demoniczną muszlę, muszlę oceaniczną, czy jakoś tak się nazywała. Można stworzyć shellphone. Muszlotelefon, jak na polski. I on może ci teleportować do piekła, nad morze i do, do domu. Więc no, fajne, to jest fajne. Będę myślę, że z tego bił, bo ma te takie dymy. Chwilę będę tak leciał jeszcze, ale chyba... No, zaraz koniec. Zobaczymy, czy... Zobaczymy, czy będzie w ogóle starczyć i tego. No to co? To się uda. Jesteśmy na hard mode. Znowu klucz zepsucia. O Boże, ile on tu tego dropnął.
O, to tego to jeszcze nigdy nie słyszałem. Tego to jeszcze nigdy nie słyszałem, Jezu. Jezu święty. Ile N P C-ów chce ma rzeczy nowych. No. The Obsidian and Hellstone Tower were once one house of thousand people. Unfortunately, for, for they were twisted by inner demo demons until they were, were beyond saving. Jeszcze the sea it, that is done. The unholy amalgamation of flesh and hatred has been defeated. Prepare, face the terrors that lurk in the light and dark parts of this world. Okay. Wszystko zrozumiałem, totalnie. Dobra. I mamy już klucz do zepsucia. Hmm. Jest Rogue, Rogue Emblem. Jest Blast Barrel. Blast Barrel. Dobra. Mm, ja chcę Blast Barrel zdobyć. Nie. Nie, nie. Dobra, mamy.
L N P C ma nowe rzeczy, matko. To to sobie poza odcinkiem zobaczę. On ma. Lick K. Hmm. Nie. Eee, guide. O. Hmm. To jest fajne. Hmm, Okej. I teraz będę chciał polecieć do kopalni. Tak. Będę leciał teraz do kopalni i pozbieramy rudy. Więc no. Mm. To szukać, czy gdzieś, gdzie, czy gdzieś jest ruda. Czekaj, na hardmodzie już nie dropi ten molak? Czy co to tam było? To dopiero jeszcze później po mechanicznych. Hmm. Mamy hajs. Oho, o, jasny gwint. Mimik. Wychodzę. Z mimikiem nie chcę zadzierać.
Jest. A jeszcze sobie uświadomiłem, bo chyba zbroi na tych ród hardmode'owych nie ma na Roga. Jest tylko jedna zbroja na początek dla mnie. Więc no, będę musiał jeszcze polecieć, popatrzeć po świecie. Dobra. Teraz pytanko. Czy jest na mnie zbroja, czy nie ma? A, czy jestem jak z, jak z summonerem? Nie ma. Trzeba się ze Zbirkinem pożegnać. Niestety. Więc no. Dobra. Teraz będę pewnie leciał, polecę po świecie. Mi się mogę potepać na jakieś biomy i może to znajdę. Najpierw do dungeona, bo on jest blisko granicy. Teraz lecimy, bo zakładam, że albo, albo mój zimowy biom zatruło, albo z drugiej strony. Chyba że muszę zniszczyć. Chyba że muszę zniszczyć najpierw te motem ołtarza, żeby się to zrespiło. O, to będziemy teraz lecieć. I mam plany, żeby ulepszać moje akcesoria, zdobyć lepszą zbroję.
Coś jeszcze zrobić. Za dwa starczą. Evil Smasher. <laughs> Evil Smash, Evil Smash R. Okej. Okay. Dobra, mamy duszę nocy, będę mógł już stworzyć klucz cienia. I tak, jak myślałem. Zimowy biom. Będę musiał znaleźć jednego wroga, który się nazywa Tytan, taki tytan trochę. Ej, ale nie zjadło całego. O, właśnie tego. Tego co tu leci. No w niego potrzebuję takiej rzeczy jak Titan Heart i to pewnie potrzebuję trzy albo cztery. Wezmę pięć. A teraz będzie farmienie. Ja już wiem, gdzie to mam. Dobra, i teraz muszę luknąć. Czy z tego? No mogę zrobić zbroję. Nawet fajną. W sumie drewna mam. Potrzebuję tylko trzech Titan Heartów. Ej, ej, to łatwo. Zależy, będzie potrzeba star Stardusta. Hm. To lecimy. Lecimy i teraz będziemy szukanie trzech tytanów. Zrobimy sobie zbroję. I na tym myślę, że skończę odcinek. A następny myślę, że zaczniemy od, od albo inwazji piratów, albo od y, któregoś z Fallen Beholdera, Samów, albo Cryogena. No, tak myślałem, bajkowo mi mieszało się z astralnym biomem. Gdzie są? Gdzie są tytanie? Halo? Hello? Będę też jeszcze klepał bossa.
Dobra, respi mi się wszystko, tylko to, co nie chcę. Amazing. Yy. No, come on, hello. Hello. Będzie się to respić, czy nie? Zrespi się to dzisiaj, czy nie? O, jest. Jeszcze, jeszcze będzie jeden. Jeszcze jeden. Dajcie mi tego jednego, proszę. Mm, no. E. Tytanie, pojaw się, proszę. Chcę skończyć ten odcinek. Mm. Nie pojawi się. Tylko się pewnie nie pojawi. Będę ciągnął ten odcinek. No, come on! O, jest! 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 Mamy to. Możemy zrobić w końcu zbroję. Prawda, że mogę zrobić, nie? Powie, powie, że to mogę zrobić. Mogę. Mamy nową zbroję, proszę państwa.
Ile mamy? sto. Szansa na jest konsumowanie itemów rogue'a? Boostuje a, mniejszy atak speed. Mhm. Mam podwójny knockback? Nie rozumiem. Dobra, mam nadzieję, że wam się film spodobał. Możecie dać łapkę w górę, możecie dać suba. No i cześć!